My gramy dzisiaj kolorowo, troszeczkę, troszeczkę więcej komercyjni, więc kolorowo. Na zielono, to nie był mój pomysł. A to jest Karen w szóstym miesiącu. To jest Marcin, jest Hans, oprawa dzieciaków. Jakub. I się denerwuje. Tam jest Holz, Sösa i Heinz. I miłego, miłego wieczoru. Szybko powiem, że Interia i Trójka nam, nam pomagają, P Z U nas ubezpiecza, a reszta jest nieważna. No. Here comes the never mind. We praise it waste of time. It all comes down to you said you would please the next in line. I wouldn't bother to take this further, but in the end it seems like no one really plays each other. And just a preacher's son, before you'll do him wrong. That's why they all need a part of your last communion. They try to bother to take this further, but in the end it seems like no one really plays each other. And in the end it seems like no one really plays.
E, Skąd wasz pomysł na, e, na tą trasę, Lao Czesław? Czy wasze drogi już się kiedyś wcześniej skrzyżowały z, z Piętymi w ogóle?
Yy, nie tak osobiście, ja, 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 ja krzyczałem jak ma, jak, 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 jak mała wierna fa-, fanka na, na koncercie Lao Che w dwa tysiące ósmym na Off Festiwalu. Yy, pamiętam, że zrobiła kapela na mnie ogromne wrażenie, więc, yy, no, więc, więc tak to się nie znaliśmy, tam parę razy zawsze, yy, były jakieś okazje, to tam, yy, takie ukłony z mojej strony na pewno, yy, zawsze było miło. Yy, ale nie, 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 nie spotkaliśmy się tak, tak, tak głębiej, więc jak zadzwonił menedżer Lao Che, do mojej menedżerki, do Asi Meczyńskiej, czy, czy, czy ewentualnie byśmy byli zainteresowani pojechać i, i zrobić y, y, kilka koncertów razem, no to ja byłem bardzo zaszczycony i, i strasznie się cieszę, że możemy dzisiaj dzielić scenę, dlatego jesteśmy całym, w ogóle cała jest ekipa, wszyscy moi przyjaciele są, jesteśmy siedmioosobowym składem, gramy, a potem gra Lao Che i, i powiem szczerze, że dla niektórych może to wyglądać jako dziwny, jako, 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 jako dziwna mieszanka, ale już dostajemy zaproszenia na jakieś do innych koncertów, bo, bo tu, tutaj Zawsze jak się gra koncert, to się zaprasza ludzi. To jest takie zaproszenie na, na wspólną ewentualnie balangę. I, i, i mamy wśród swoich fanów dużo wspólnych fanów, co lubią Czesław Śpiewa i, i, i Lao Che. A więc dla nas to jest taka, dla mnie to jest wielka, wielka frajda, ale logicznie, że zawsze jest w każdej stronie ktoś, który jest za albo przeciw, ale to nie o to chodzi. Tutaj gramy dzisiaj chyba dla tych, którzy jak najbardziej, nie wiem, to jest takie, to jest takie, to, to ma być otwarta myśl, więc my jesteśmy zaszczyceni, się cieszymy bardzo i jest to bardzo miłe i małe, miłe to spotkanie jest.
E, Zabrzanie też są zaszczyceni, że, <laughs> że przyjechaliście właśnie tutaj do Zabrza, do twojego też ojczystego e, miasta. Wiele ludzi teraz e, e, traktuje pana w sposób szczególny nie tylko dlatego, że, e, że jest pan, e, że robi pan świetną muzykę. Jak pan sobie radzi z tym, że już pan jest e, roz-, e, taką postacią bardzo rozpoznawalną?
Mi się wydaje, że tutaj są dwie drogi, ja nie mam problemu z tym, żeby być medialnym ewentualnie, nie myślę za bardzo o tym. Najważniejsza jest taka trasa w tej chwili i to jest najważniejsze. Się cieszę i niech to będzie muzyka, a, a ja znowu się czuję dobrze w telewizji, więc, więc nie mam problemu z tym. Mam takie marzenie, żeby robić kiedyś, zrobić fajny program muzyczny dla dzieci, więc to są moje takie pierwsze kroki. Zobaczymy, jak będzie, ale, ale nie, to są dwa różne światy. Jesteśmy bardzo daleko w tej chwili od, od Warszawy i od całego tego programu, którego bardzo uwielbiam, tylko że to jest inna rzeczywistość. A, a dzisiaj jest czwartek, jesteśmy w Zabrzu i dzisiaj się liczą następne cztery, następne cztery godziny, bo jestem pewien, że, że, że to będzie ciekawy wieczór. My będziemy absurdalnie kolorowi dzisiaj. Yy, yy, tylko ewentualnie, żeby, żeby powiedzieć publiczności, zobaczcie, jacy kolorowi jesteśmy. Nie można brać nas poważnie, jak jesteśmy tacy kolorowi.
<laughs> E, My również się cieszymy z tego powodu, e, że, że dzisiaj tak, e, macie takie nastawienie do tego koncertu, e, ale chciałem się zapytać też o nową płytę, e, o to, co będzie, e, no, e, co będzie jesienią, bo tak już zapowiedziałeś. Poezja Czesława Miłosza to nie jest e, łatwy kawałek chleba, prawda? I e, czy, czy jest to dla ciebie, czy, czy to przyszło naturalnie, czy jest to dla ciebie też trudne stworzyć piosenki do takich, no powiedzmy sobie wprost, trudnych tekstów?
Sądzę, że to w ogóle nie jest łatwe, ale strasznie się podjarałem tym i to jest taki więcej egoistyczny projekt w tym sensie, że ja Miłosza nie znam. Więc ja go w tej chwili odkrywam i ja grzebię i grzebię i znajduję rzeczy, które mi jakby tam, nie wiem, przekazują jakąś formę prawdy, uczuć, emocji i ja nie muszę nawet zrozumieć, o co chodziło Miłoszowi. Yy, tak się mówi, Miłosz, panu, yy, ja, ja po prostu, ja, ja grzebię, grzebię, grzebię i jeżeli ja ewentualnie razem z przyjaciółmi zrobimy coś fajnego do tego i, i, i ktoś za trzy lata powie, o, nie wiedziałem, że ta piosenka to jest tekst Miłosza, no to wtedy y, udało się to, co ja chciałem, dlatego że jest wiele ludzi, mi się zdaje, którzy nie znają poezji Miłosza, a to nie ma być poezja, to ma być jakaś forma obrazu, który ewentualnie się uda wykreować, yy, więc zobaczymy, ale, ale mam nadzieję, że coś fajnego z tego wyjdzie. Ja nie jestem jedny, wielu się, wielu chwyta do Miłosza tego roku logicznie. Yy, mam nadzieję, że, że ta Ta moja płyta będzie bardzo płytą Czesław Śpiewa, właśnie, a w świecie Czesław Śpiewa, ale, ale z tekstami Miłosza.
Mhm.
A tym sposobem ja odkrywam go.
A y, czy rzeczywiście Rok Miłosza był, był e, tą rzeczą najważniejszą, dla której podjąłeś taką decyzję, żeby robić tę płytę?
Dostałem propozycję po prostu i nagle się zajarałem, że zamiast zrobić tylko piosenki na koncercie, chciałbym ją nagrać. Więc to jest po prostu, to tak się złożyło przez przypadek. Cześć, nazywam się Czesław i pozdrawiam widzów I T V Zabrze. Szczęść Boże.